Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny tytuł, tym razem coś małego dla fanów strategii oraz pokaz tego, że uparcie się na coś w przypadku tworzenia swojej własnej gry może przynieść naprawdę wielkie skutki.
All personnel, prepare for landing.
Meridian The New World to klasyczny R T S przypominający nieco Command and Conquer albo StarCrafta. Na Steamie znajdziecie też demko tego tytułu, jeżeli ktoś z was poszukuje takiego klasycznego R T S-a, a nie ma ochoty jeszcze wydawać jakichś pieniędzy za darmo, można przetestować fragment tej gry. Oczywiście jest to indyk, moi drodzy, i nie ma co tutaj się spodziewać wielkich wodotrysków czy esportowych na przykład aspiracji w tym R T S-ie, w tej grze, jak na przykład w przypadku StarCrafta. Jest to raczej amatorska produkcja, jednak co ciekawe, gra posiada delikatne elementy R P G. Pomiędzy mapkami w kampanii możemy porozmawiać na przykład z załogą naszego statku, na którym toczy się kawałek wątku głównego gry, przejrzeć profile załogi albo jednostek, które powoli odkrywamy w grze. Mamy też na pokładzie tryb symulacji, który pozwoli nam na zabawę jednostkami i testowanie ich w różnych warunkach, czy planowanie odpowiednich ataków za pomocą na przykład nowych jednostek, które udało nam się odblokować. Również lekko R P G-owym elementem jest rozwijanie naszego dowódcy. Niestety ten system nie jest zbytnio rozbudowany i może nie jest aż tak mega R P G-owy, ale możemy wybierać i ulepszać umiejętności, które będziemy następnie wykorzystywać w grze. Przeciwnik na przykład, czy to w kampanii, czy podczas zwykłej rozgrywki, również będzie używać tych umiejętności w zależności od stopnia trudności, jaki wybraliśmy. Dobra, ale jak wygląda sama rozgrywka? Podobnie jak we wspomnianych Command and Conquer czy w StarCrafcie, posiadamy naszą główną bazę, którą powoli powiększamy, konkurując z przeciwnikiem. Warto jednak wspomnieć, że Meridian The New World bardziej nadaje się na kampanię. Nie ma tutaj trybu sieciowego, chyba też nigdy nie będzie. Nie mamy wielu ras czy cywilizacji, jakimi na przykład możemy sobie zagrać. Nie wspominałem jednak o ważnej rzeczy. Studio tworzące ten tytuł, moi drodzy, składa się z, jak się nie mylę, tylko trzech osób. Ta naprawdę piękna grafika, niezłe jak na indyka animacje między misjami w kampanii czy oprawa dźwiękowa, to wszystko jest pod władaniem zaledwie paru osób. Kampanię zaczynamy od poradnika wprowadzającego nas do gry, jakie jednostki do czego służą, jak dawać im konkretne wyposażenie oraz po prostu jak walczyć z wrogiem czy zdobywać surowce. Zaletą Meridian jest też fakt, że prawie każdy pojazd czy jednostkę można wyposażyć na różne sposoby, wynajdując po prostu technologię. Każda broń ma nieco inne działanie i tak na przykładzie standardowej Chimery możemy jej zamontować laser, działko plazmowe czy na przykład wiertarkę do zdobywania surowców. I w sumie cała ta rozgrywka bardzo, bardzo, bardzo mocno przypomina StarCrafta. Dbamy tutaj o pojazdy zajmujące się zbieraniem surowców, inne świetnie nadają się do szybkiego zwiadu w stronę pozycji przeciwnika, dbamy też o zasilenie naszych budynków. W przypadku Meridian. Mamy też umiejętności dowódcy, jak mówiłem, które możemy wykorzystać do boostowania naszych budynków lub jednostek. Inną rzeczą, która może się w Meridian spodobać, to edytor mapek, połączony oczywiście ze Steam Workshop, więc nasze prace czy publikacje dotyczące map możemy też podzielić się nimi po prostu poprzez Steama z innymi graczami. Jeżeli chodzi o wady tej prostej produkcji, to co w grach indie i w strategiach niemal zawsze wypada najsłabiej, to oczywiście inteligencja przeciwnika w zwykłych rozgrywkach. Co rusz nas po prostu przeciwnik podgryza, ale kiedy wejdziemy mu już do bazy i zniszczymy większość jednostek, to już praktycznie daje za wygraną i jest po prostu całkowicie bierny. Podobny problem jest z zasięgiem ataku jednostek. Bardzo często zdarza się mm, na przykład ustawić te jednostki w okręgu w stosunku do atakowanego celu. Nasze jednostki starają się zawsze utrzymać swego rodzaju okrąg wokół tego celu, co doprowadza do śmiesznych i kuriozalnych sytuacji. Rozkazujemy jednostkom na przykład też utrzymać pozycję, a przeciwnik te wszystkie nasze jednostki nam powoli ubija jedną po drugiej, bo one po prostu nie chcą się nawet kilka pikseli ruszyć w obronie innej jednostki, która stoi obok. Jeżeli damy im wolną wolę, to wręcz przeciwnie, te jednostki będą zapędzać się do bazy wroga, ścigając uciekające jednostki wroga. Inteligencja naszych pojazdów czy przeciwnika pojazdów w tej grze, no niestety jest naprawdę bardzo solidną wadą, ale ogólnie rzecz biorąc, są oczywiście dużo bardziej rozwinięte gry jak StarCraft, jednak warto zaznaczyć, że jest to taka hobbystyczna w sumie produkcja paru kolesi. Raczej każdy z was kiedyś miał marzenie na temat stworzenia własnej gry. Ci ludzie tą grę stworzyli i wydali. Dlatego w sumie powstrzymam się od dogłębnego e, ocenienia tej gry, wywyższania zalet czy narzekania na wielkie wady. Każdy z was ten tytuł może sobie przetestować m, za darmo na Steam za pomocą po prostu standardowego demka. Cóż, tyle.